Jesteśmy w Fogtbike'u i będzie to odcinek o tym, jak pakować rower triatlonowy przed wyjazdem do walizki, czyli coś, o co bardzo wielu mnie regularnie pyta. Zapraszam. Jadę do Turcji na zawody. E, rower trzeba rozkręcić, spakować do walizki i tak dalej. Wyciągnąłem walizkę dzisiaj sobie i tam okazało się, że zepsuta i musiałem nową ogarniać. W każdym razie e, pokażemy w tym odcinku, jak ten rowerek rozkręcić, jak e, sensownie sobie oznaczyć miejsca, gdzie będziemy go później skręcać, na co zwrócić uwagę i tak dalej. Chłopaki z Fogtbike'a to ogarną bardziej no, profesjonalnym okiem niż, czy profesjonalną ręką e, niż ja to jestem w stanie zrobić. Pamiętam, że za pierwszym razem jak to robiłem, to się dość mocno męczyłem. E, I no później było łatwiej i wiadomo, że teraz już bym to bez problemu ogarnął, ale, ale mimo wszystko. No nic, postaramy się to wam pokazać w tym, w tym odcinku. Jesteśmy już tutaj przy rowerze. Dostałem przed chwilą instrukcję i się okazuje, że wszystkie dotychczasowe razy, jak podróżowałem z rowerem, to rozkręcałem go nieprawidłowo, <laughs> bo nie odkręcałem przerzutki i czegoś tam jeszcze i jak rozumiem, mam fuksa, że mi haka nikt nie rozwalił. No to od razu przejdźmy już teraz do nagrywania. Na co najbardziej powinniśmy się skupić, panie kierowniku, przy takim pakowaniu roweru? Żeby zabezpieczyć, rozumiem, części, żeby nam nikt ich nie uszkodził?
Znaczy, tak jak wspomniałeś, to nie do końca, że źle robiłeś, ale wszystko w zależności, jaką mamy dużą walizkę i ten hak jest takim elementem w rowerze, który jak już uszkodzisz, no to będzie ciężko, ciężko potem na zawodach, bo na pewno, na pewno nie znajdziesz, dlatego dla nas najbezpieczniej jest po prostu zdjąć łańcuch, zdjąć tą przerzutkę na transport, opakować.
Mhm. Dla takich nieogarów jak, jak ja.
Ale pierwsze w rowerze D I dwa zawsze zaczynamy od źródła zasilania, czyli jak tutaj masz baterię w sztycy, to odkręcamy, odkręcamy sztycę, rozłączamy prąd, żeby nie było sytuacji i zawsze doradzamy, żebyś spakował sobie ładowarkę D I dwa.
Tak. Mhm. Już, ma, już mam uszykowaną.
<laughs> W razie, w razie jakby co, sztyca jest y, oznaczona, także nie będzie problemu.
Dygresja lekka, ale e, zaleta, rozumiem, SRAMa i tapa e, tego elektrycznego jest taka, że nie mamy tych kabelków prądowych w środku pociągniętych, tak? Tylko...
Nie mamy, no. Od, po prostu odkręcamy i, i koniec, nie?
Mhm. To z takich anegdotek mogę powiedzieć, że jak byliśmy na Gran Canarii z półtora roku temu, czy dwa lata temu z Bracholem, to podczas rozkręcania roweru, czy tam skręcania kaniona swojego urwał kabelki od elektryki, od D I dwa i w serwisie rowerowym na Gran Canarii skasowali go za to chyba, nie wiem, ze sto euro albo nawet więcej za naprawienie. Także wiecie, trzeba na to uważać. Ciągnięte się... Oj, dobra, już się uwaliłem. Siedzonko i odkręcona bateria. Tak.
Tu jest takim specjalnym y, smarem, żeby ci siedzenie nie opadało do, do karbonu.
No i Okej, pod, tu jest, żeby nie opadało siedzonko pod moim grubym tyłkiem, a tutaj mamy taśmą oznaczone, w jakie miejsce mam później to sobie zamontować.
Kolejne to odkręca pedały, bo na szerokość w walizce może być problem.
Mhm. Tak.
Jeden lewy, jeden prawy.
To też sobie zaraz będziemy, będziemy oznaczać.
Pedały to akurat, nawet jak ktoś nie ogarnia, to da radę.
Też różnie bywa.
<laughs> Mi, mi, mi się zapiekły kiedyś te, PowerTapa mam te z pomiarem mocy, to one jakoś tak i to kurde.
Jest prawy, jest lewy gwint, także jak najbardziej, jak najbardziej się, się można pomylić. Kolejna rzecz, jaką będziemy robić, to będziemy rozpinać łańcuch. Masz na spinkę, także spoko.
Mhm.
I warto też mieć yy, dodatkową spinkę, jakby się coś, no, jakby się coś...
W razie czego. No i mówicie, że nauczycie takiego nieogara jak ja na spięcie tego z powrotem.
Niektórzy producenci...
Mam.
No będzie, będziesz miał film, także spoko.
No dobra.
<laughs> Odtworzysz sobie.
Będę sobie siedział i oglądał.
Niektórzy producenci też zalecają, żeby przy każdym odpięciu dać po prostu nową spinkę, nie?
Tą łączącą akurat. Czy, czy, no, no, dobra, dobra.
Tą łączącą. Tu masz, musisz zobaczyć sobie, którędy na wózku yy, przeprowadzić, bo tu jest taki sworzeń, żeby ono przechodziło ten łańcuch nad tym sworzeniem, nie pod tym sworzeniem, bo jak założysz źle, to ci będzie o ten sworzeń yy, piłowało, nie?
Dobra, dobra. Już rozumiem. Dobra, rozhaczyć. Mhm.
Także po prostu jak już wszystko złożysz, to zobacz, czy ten łańcuch przechodzi z tego kółka na to kółko, czy po drodze nie, nie haczy o ten sworzeń, nie?
Rozumiem.
Tu jest przyrząd, w którym rozpinasz sobie kabel D I dwa, tak, a tak zapinasz i zrobi takie klik.
Okej. Eee, elektryki, no. Wpinam. Klik, ok.
Jak zrobi to klik, to znaczy, że jest ok.
Że jest git. I, ale źle przykręcić przerzutki się nie da.
No też można.
Rozumiem.
Trzeba zwrócić uwagę, żeby ten element poszedł tutaj nad tym. Czyli nie można tak sobie przykręcić, tylko trzeba dość wysoko podnieść.
Ok. Rozumiem.
O.
Okej, kumam. A sama elektryka, tak jak jest ustawiona, jak wszystko zrobię prawidłowo, to ona się tam autoreguluje, tak?
Przed dokręceniem, o, zobacz, zobacz, musi, musi być, widzisz, patrz, ona tu się opiera.
Tu się nic nie rozreguluje, tak.
Dobra.
Ona tu się opiera i dopiero dokręcasz, nie?
I dopiero jak się oprze, to dopiero dokręcasz, nie?
Bo jak tak spuścisz, to ją też się da dokręcić, ale ona nie jest w położeniu odpowiednim, nie?
Okej. No, rozumiem. No jasne, jasne, jasne. Dobra.
Zdejmujemy koła i jakby, jakby tak bazowo będziemy, będziemy już przygotowani do pakowania oprócz tego kokpitu.
No koła to akurat proste, tu już za wiele się zepsuć nie da.
Tu od spodu są śruby trzy.
Mhm. Dwie krótsze, jedna dłuższa.
Odkręcamy je. Tak, to od przodu jest dłuższa.
Czyli nie bawimy się w osobno rozkręcanie lemondki, tylko rozkręcamy mm, cały, odkręcamy cały kokpit
Nie, nie, nie. Nie, bo nie trzeba tego.
I wypinamy dwa kable, które będą od, od manetek, nie?
od elektryki. Tak, tak, tak. A gdybym miał tego SRAMa, to wtedy tych kabelków to w ogóle nie mam, tak?
Akurat do tego są. Do manetek są.
Aha. Dobra, dobra, dobra. Czyli po prostu jest jedna bateria gdzieś tam tu przy manetkach, a jedna tam przy...
Jest y, taki rozgałęźnik do manetek, a potem już dalej już nie ma, nie?
Mhm. Mhm. No, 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 rozumiem.
No i co, na co trzeba zwrócić uwagę przy skręcaniu, wiadomo, ta długość śrub i tak dalej, ale tu jest po prostu taki przepust, żeby nie, nie przyczesnąć kabelka, bo też można to robić wszystko dobrze,
Mhm. No.
A jedna, jedna jest dłuższa, nie?
ale jak
Dobra.
tak samo jak z dętką, jak przyszczypniesz, o widzisz, i tutaj ci się pojawia, które masz te kable
I te dwa kable trzeba wypiąć.
Aha.
do o, odczepienia
Wypnij to.
Mhm.
To wszystko jedno, jak później włożysz.
Tak, tak.
Lemondkę z luzem.
i to masz
A.
To natomiast
element,
No, a to zostawiamy.
zostaje.
O, dobra, dobra, rozumiem.
To musi zostać.
kable zabezpieczone, żeby się, żeby się, żeby się nie cofnęły.
No właśnie, to patrzcie sobie, zabezpieczcie sobie kabelek, żeby wam się nie cofnął. Tutaj tak samo.
Tu super się kręci. Tu mamy, dobra, bierzemy walizkę.
No, wiadomo, każda walizka jest trochę inna. Ja mam akurat, te, to się chyba Black and White nazywa, czy jakoś tak. Ja już kilka lat tą walizkę mam, no ta moja się zepsuła, więc mi dzisiaj tutaj zrobimy lekką, lekką reklamę, ale trzysta sześćdziesiąt pięć sklep mi udostępnił zastępstwo. Ale taki model chyba ten sam, co mam. Czyli najlepiej, żeby były właśnie jakieś pokrowce na koła, takie maty. Ja dodatkowo używam często jeszcze folię. No i tutaj jest ta, są takie pokrowce na rzeczy, na jakieś tam bzdury, które można między ramą pochować. Bo często mamy tak, że limit, limit wagowy na te walizki rowerowe jest nawet trzydzieści albo trzydzieści parę kilo i, i ja dopakuję sobie tam dzisiaj ciuchy, jakieś tam inne pierdoły. Pompkę rowerową tutaj wsadzę. Czyli kładziemy sobie jedną matę.
Pierwszą i robimy pierwszą, pierwszą przymiarkę.
Czyli tu mamy dodatkowo, jak już ta rama wejdzie z tą matą i część rzeczy będzie wkładanych, to tymi paskami można sobie zaczepić. No i inne walizki, które widziałem, jakieś tam Thule i innych firm są różne, różnią się, no niektóre są twarde, niektóre są miękkie, część albo półmiękkie. No to zawsze się różnią odrobinę konstrukcyjnie, no ale zasada jest ta sama, nie? No musimy ten rower jak najbardziej zabezpieczyć, żeby on się tutaj w środku nie ruszał, bo jest ryzyko, że tą walizką będą tak samo rzucać jak walizkami podróżnymi, nie? No i w te miejsca, w te miejsca, to później może wam pokażę, jak już dojadę do chaty. W te miejsca pomiędzy ramą możemy sobie te pokrowce wypchać. No i jak na przykład byłem w Portugalii z Maćkiem i z Olą, to w ogóle nie brałem normalnej walizki, walizki, tylko plecak i wszystkie ciuchy, wszystko zapakowałem tutaj, bo był limit trzydzieści pięć albo czterdzieści kilo nawet. I miałem tylko tą walizkę plus plecaczek. Z kół trochę spuśćcie zawsze powietrza, żeby ciśnienie nie było takie, nie, nie było napompowane na maksa, no bo to różnie może się w samolocie wydarzyć. No i jak macie tubeless, to pamiętajcie, że wentylem do yy, u góry, żeby mleko wam nie wyleciało.
I zwróćcie też uwagę w liniach lotniczych, czy możecie i jakie możecie naboje przewozić, bo to też różnie z tym jest. Najczęściej y, albo nie można, albo Michał tutaj mówił dzisiaj, że można jeden na przykład. Ja zamierzam dzisiaj sprawdzić, ile można. Koła, pod spodem jest rama. Jeszcze dodatkowo jakieś tam pierdołki, to ta lemondka oczywiście. I wtedy właśnie jak te, te, te ciuchy się dołoży, no to możecie dodatkowo zabezpieczyć tą ramę, czy jakieś tam inne rzeczy, no byle tam nie wkładać klamotów, co porysują nam, czy tam coś mogą ewentualnie uszkodzić. No to jak już rower w częściach, to jadę na wakacje, może w tej Turcji będę ten. Będą jednak balety zamiast rowerowania. Ale jutro rano lecimy, a pierwszy rower mam do zrobienia w czwartek, więc jutro mam cały dzień na skręcenie roweru. Ale może to też jest jakieś rozwiązanie, jak nie chcecie się samemu męczyć i taki filmik wam nie wystarczy, to ogarnąć jakiś dobry serwis rowerowy w waszej okolicy, który wam z tym pomoże. I później na miejscu będziecie musieli zobaczyć, no albo zrobić samemu, albo znaleźć na miejscu na zawodach, też zazwyczaj jakieś serwisy są, no ale akurat dobrze jest, dobrze jest to ogarnąć chyba samemu. W większości tych walizek macie coś takiego, taka poprzeczka sztywna, że jak już od, ściągniecie koła, no to możecie sobie wsadzić i właśnie tak jak tutaj mówi, nie, jak coś spadnie, zegnie tą walizkę i tak dalej, no to to jest usztywnione, jest mniejsza, mniejsze ryzyko, że ten karbon się połamie. I to, to macie tak najczęściej w tych walizkach, że na przemian jest, widzicie, taki szlaczek, żeby on jakby rozporowo się ten, no i pasami spinacie po skosie raz, drugi, trzeci. No i git. A w tej mojej walizce, której się zepsuło, tutaj Marcin właśnie z tego sklep trzysta sześćdziesiąt pięć, ja od nich to kup-, tą moją walizkę trzy lata temu kupowałem, wymienią mi, wymienią mi te pasy, jak wrócimy z Turcji i będzie git. Więc idealnie. Jeszcze odnośnie samej walizki, to też bym się zastanowił, jeśli...
Nagraj story.
E, też bym się na waszym miejscu zastanowił, e, czy w ogóle jest sens kupować walizkę, bo wiele sklepów, czy nawet tutaj Fogt właśnie, Fogt Bikes, czy inne sklepy, czy inne wypożyczalnie za tam stówkę, dwie, trzy na taki tydzień wypożyczają walizkę, no a nowa kosztuje tą dwójkę czy trójkę, więc o ile nie latacie często z rowerem, to bym się zastanowił, czy wypożyczenie nie jest czasem lepszą opcją. Bo to jednak te dziesięć, osiem dziesięć razy trzeba polecieć, żeby to się zwróciło w ogóle. No i tu szczep-, jedno szczepiacie, drugie szczepiacie i walizeczka. O Jezus, tu roweru w cenie samochodu nie rozwalił. I walizeczka gotowa. E, mam nadzieję, że coś pomogło, e, że będzie wam łatwiej pakować te rowery w przyszłości. No i że może się nauczycie na błędach moich czy cudzych. No i polecam. E, polecam zarówno tutaj Fogta, bo jestem mega zadowolony z tego, jak tu chłopaki zawsze pomagają, jak działają sprawnie, no ale też jak w swoim rejonie gdzieś tam jesteście i macie problem z zapakowaniem walizki, no to znajdźcie dobry serwis, który ludzie polecają w okolicy i na pewno też wam, przypuszczam, że też wam pomogą.
No chyba że ktoś jest manualnie bardziej uzdolnio- uzdolniony niż ja, no to samemu ogarnie. Dobra, see you later. Pa.